Witajcie. Maseczka zdążyła zadziałać i teraz całe kombo z tą maseczką ceramidową z Isany. A zaczęłam od umycia twarzy żelem Ziaja C B trzy. Potem nałożyłam na około dziesięć piętnaście minut tą maseczkę ceramidową. Wzięłam potem waciki i ja tak delikatnie, wiecie, nie trę, tylko tak delikatnie te, takie wiecie, ten nadmiar tak delikatnie wcieram w skórę i zostawiam. Tonik jest zbędny, bo słuchajcie, już po tej maseczce czujemy, że skóra jest fajnie nasycona. Dołożyłam serum peptydowe z Bielendy i doklepałam to, słuchajcie, Lirene dziesięć peptydów booster. I słuchajcie, trzy składniki, a skóra jest, słuchajcie, po tym kombo nie dość, że nawilżona, to taka, wiecie, w takim jakby macie. Nie jest taka mokra, tylko czujecie, jak to wszystko tak fajnie, wiecie, zmatowiło i wyciągnęło skórę do góry. Pod oczy na razie nic nie daję, może na noc coś dołożę. Super, zobaczcie. Polecam każdemu.